Dostawcy oprogramowania go nienawidzą. Zdradził ich sekret, na którym zarabiali miliony. Jaki to sekret? Dziś otworzę Wam oczy na prawdę o projektach na fixed price. Lecimy. Jak zaczynałem swoją karierę w IT 10 lat temu, to standardem było robienie projektów informatycznych na fixie. Ale nie, nie tym z Knorra. Fixed price, w skrócie fix, to model rozliczenia, w którym klient płaci stałą cenę za zamówione oprogramowanie, niezależnie od tego, ile dostawca poświęca na niego czasu i pieniędzy. No właśnie, zamówione oprogramowanie. I tutaj zaczynają się schody. Opowiem Wam pewną historię. Była sobie firma, która zapragnęła mieć sklep internetowy ze swoimi produktami. Zrobiła zatem specyfikację tego systemu na ponad 500 stron i opisała bardzo dokładnie wszystkie wymagania. To miał być najlepszy sklep internetowy w Polsce. No i wszystko idealnie składało się w jedną logiczną, jednolitą całość, bez żadnych niedomówień, poza jednym wymaganiem, o którym za chwilę opowiem. No i dostawca wycenił pracę nad tym sklepem za ponad 100 tysięcy złotych, po czym zabrał się do pracy. I po pół roku oddał gotowy projekt, a klient zaczął go testować. No i jakież wielkie było zdziwienie klienta, że po dodaniu wszystkich produktów do koszyka nie da się ich kupić, bo nie ma przycisku złóż zamówienie. Oczywiście klient od razu zgłosił, że brakuje, że to w ramach prac nad projektem oczywiście trzeba dorobić. A co powiedział dostawca? Zacytował mu jego wymaganie. A brzmiało ono tak. Klient po dodaniu produktów do koszyka ma mieć możliwość złożyć zamówienie. No i niby wszystko się zgadza, ale klient niestety nie sprecyzował, jak ta możliwość ma być realizowana. No i przygotowany przez dostawcę portal pokazywał numer telefonu, pokazywał numer zamówienia i kazał tym biednym użytkownikom dzwonić pod ten numer po to, żeby dokonać finalizacji transakcji. Da się złożyć zamówienie? Da się, powiedział dostawca. No ale to jest strasznie niewygodne. My chcemy po prostu przycisk, oburzył się klient. Dobrze, to będzie change request, czyli zgłoszenie zmiany. I kosztować Was to będzie dodatkowe 25 tysięcy złotych. No i co zrobił klient? Niestety, musiał zapłacić.
Oczywiście sytuacja przedstawiona w tej historyjce jest skrajna, a dostawca zachował się jak typowy Janusz IT. Natomiast nie zawsze taka sytuacja musi wynikać ze złej woli dostawcy. Często warunki biznesowe zmieniają się w trakcie projektu lub na podstawie przesłanek rynkowych wiemy, że musimy wprowadzić jakieś zmiany do tworzonego oprogramowania już na etapie jego realizacji. No i jeżeli mamy z dostawcą model fixed price, to tylko od dobrej woli tego dostawcy, tudzież naszego dobrego daru przekonywania, będzie zależało, czy ten dostawca zrobi nam to w cenie, czy nie. A kogo dokładnie trzeba przekonywać? Każdy dostawca robiący projekty na fixed price zatrudnia sobie do niego project managera. I teraz będzie ten sekret, o którym powiedziałem na wstępie tego filmu. Ten project manager jest tak naprawdę podwójnym agentem, bo z jednej strony pilnuje w waszym imieniu, w waszym jako klienta, żeby wszystko dojechało na czas i było zrobione zgodnie z zamówieniem, ale z drugiej strony pilnuje, by dostawca na tym zarobił. A więc, aby ten zakres możliwie się nie zmieniał, albo co gorsza, pilnował, by za każdą zmianę klient zapłacił, bo inaczej projekt będzie tracił na marżowości. Taki project manager to jest bardzo trudna rola, bo osoba zatrudniona na tym stanowisku musi godzić ze sobą nieraz sprzeczne interesy. A jako że tą osobę zatrudnia dostawca, to będzie naturalna tendencja, by jednak interes dostawcy był u tej osoby na pierwszym miejscu. Chociaż oczywiście zdarzają się wyjątki, a im lepszy project manager, tym lepiej utrzyma ten balans, tak żeby obydwie strony były zadowolone. No dobra, ale czy projekty na fixed price w takim razie nie mają sensu? No oczywiście, jak to w życiu, to zależy. Podam przykład, który nie jest związany z branżą IT, a który dość dobrze odpowiada na to pytanie. I weźmy sobie na przykład taki salon samochodowy. Stałą cenę mają na przykład przeglądy gwarancyjne w tym salonie. Ale już gdy przyjedziemy z jakąś awarią, to przeważnie usłyszymy, że coś będzie kosztowało od do. No i teraz dlaczego tak jest? To proste. Przegląd gwarancyjny zawsze wygląda tak samo. Jest skończona liczba kroków do zrobienia, takich jak wymiana oleju czy filtrów, co serwisanci mają dość nieźle przetrenowane. No i wiedzą dokładnie, ile im to zajmie czasu i dokładnie jakie części będą potrzebne, więc mogą podać stałą cenę bez dużego ryzyka, że coś niespodziewanie pójdzie niezgodnie z planem. Natomiast jak przyjeżdżamy z awarią, to serwis nie jest do końca pewny, co ją spowodowało. Na przykład stukanie może wynikać z wielu rzeczy. Od poluzowanych osłon, przez ukręcony przegub, aż do, nie wiem, uszkodzonych panewek silnika. I dopiero analizując dokładnie, co się stało, to dowiedzą się, ile będzie kosztowała naprawa i dopiero wtedy, zwłaszcza już po fakcie, powiedzą nam, ile musimy zapłacić.
Podobnie jest z oprogramowaniem. Jeżeli tworzony jest nietypowy system, który ma stanowić o przewadze konkurencyjnej przedsiębiorstwa, to jego wizja przeważnie będzie zmieniała się w czasie. No i taki system przyniesiony do dostawcy zostanie wyceniony bardzo na górkę, bo dostawca o tym wie i on sobie zarezerwuje w budżecie czas na negocjacje zakresu i dostosowywanie się do zmian, tak żeby tych change requestów też dużo nie było, bo one zawsze jednak rzutują na relacje. No i nawet jeżeli tych zmian później nie będzie, to i tak trzeba <laughs> będzie za nie zapłacić, bo one już będą uwzględnione w budżecie. Także tutaj warto się zastanowić nad inną formą rozliczenia, jeżeli budujemy takie innowacyjne systemy. Natomiast systemy, które mają skończony zakres, wiadomo, co mają robić i nie stanowią o naszej przewadze konkurencyjnej, a więc nie ma tej tendencji do tego, żeby ciągle te systemy ulepszać już nawet na etapie ich tworzenia, to możemy spokojnie założyć, że nie zgłosimy do nich wielu zmian i takie projekty dość dobrze nadają się do robienia w modelu fixed price. Zresztą dostawcy wiedzą, na czym polega wasz biznes, więc też ten bufor na ryzyko założą taki, jaki przystaje do sytuacji biznesowej. Oczywiście to, co mówię, jest pewnym subiektywnym spojrzeniem na bardzo skomplikowany temat, jakim jest zarządzanie ryzykiem w projektach informatycznych. Więc nie traktujcie tego jako prawdy objawionej, która będzie pasowała wszędzie, bo w IT, jak w życiu, nie ma złotego środka na wszystko. Podpowiem Wam jeszcze, że są dostawcy, którzy potrafią znaleźć nietypowe metody rozliczeń, balansując ten kompromis pomiędzy modelem Time and Material a modelem Fixed Price, tak aby wszystkim taka inicjatywa się opłacała. A projekty innowacyjne też potrafią robić w modelu Fix, a ich sekret to po prostu podział tego projektu na serię fixów na mały zakres, który zawsze będzie obarczony mniejszym ryzykiem niż robienie wielkiego zakresu przez rok na takim klasycznym fixie. Mam nadzieję, że taki odpoczynek od trudnych, strategicznych tematów, takich jak Platform Engineering czy Team Topologies, na tym kanale Wam się spodobał. A pozostając w klimacie takich lekkich filmów o metodach rozliczeń, to przy następnej okazji powiem Wam, dlaczego body leasing umrze. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, hej!